Przylepiamy teraz zdjęcie tutaj na zero cztery C. Trzy karteczki bierzemy. Na jednej karteczce rysujemy, ale trzy różne kolory proszę sobie wziąć. Na jednej rysujemy tak.
Podaj.
Zapalenie płuc, na drugiej tutaj, tutaj gruźlicę przyklejamy. Tu zapalenie płuc, to jest zapalenie płuc, tu gruźlica, a tutaj przeziębienie na, na, na dole samej. To jest trzy karteczki. Znaczy nie, u, u, u góry zapalenie płuc, na do, w środku gruźlica, a na dole przeziębienie.
U góry zapalenie płuc, w środku gruźlica.
A tu musimy napisać, nie?
Tylko piszemy słowa zapalenie płuc.
No tak, zapalenie płuc. Trzy,
Trzema różnymi kolorami, tak?
trzy różne kolory proszę wybrać.
Kartek, nie podpisów.
Nie wiem. Proszę, trzy, trzy różne formaty.
Oj.
Chcecie różnymi kolorami, Waldek?
Tak, tak, żeby...
Tu będziemy.
I chmurki, rysujemy chmurki. Chmurki trzema kolorami i, i będziemy zaznaczać. I teraz będzie proces uwalniania ducha, zapalenia płuc, ducha prątków gruźlicy, ducha i ducha przeziębienia oraz ich oraz, oraz bakterii, i tych bakterii chorobotwórczych, które tworzą tego ducha. Głaszczemy lewą ręką, zapalamy kadzidełko, świeczki się palą i prosimy ducha zapalenia płuc o wyrażenie zgody
O wyrażenie zgody na przeprowadzkę
na przeprowadzkę z mojego organizmu
z mojego organizmu
do Królestwa Matki Natury.
Do Królestwa Matki Natury.
Do miejsca dla niego najlepszego.
Do miejsca dla niego najlepszego.
Jak usłyszał najlepszego, to kiwnął głową. Idziemy dalej. Prądki. Prosimy ducha gruźlicy.
Prosimy ducha gruźlicy
o zgodę na przeprowadzkę.
O zgodę na przeprowadzkę z mojego organizmu
z mojego organizmu do Królestwa Matki Natury.
Do Królestwa Matki Natury.
Do miejsca dla niego najlepszego.
Do miejsca dla niego najlepszego.
Gdzie będziesz miał więcej pożywienia.
Gdzie będziesz miał więcej pożywienia.
O,
Gdzie będzie tobie cieplej.
O, i się zgodził na to.
Bo one się wszystkie trzy idą w innym kierunku. Każdy idzie w inne miejsce.
I teraz, i teraz głaszczemy chmurkę przeziębienie. Prosimy ducha prze, przeziębienia.
Prosimy ducha przeziębienia
o zgodę na przeprowadzkę
o zgodę na przeprowadzkę
z mojego organizmu
z mojego organizmu
do Królestwa Matki Natury.
Do Królestwa Matki Natury.
Do miejsca dla niego najlepszego.
Do miejsca dla niego najlepszego.
Czyli ręce,
I go wyciągamy go teraz, wyciągamy go teraz nad planszę, do góry.
czyli ręce przy tych karteczkach, przy chmurkach i wyciągamy do góry.
To klepsydrą.
Obydwie dłonie, obydwie dłonie obejmują chmurki i je tak nie wolno ich szarpać bezczelnie, bo one się obrażą, wkurzą się. To jest tak jak z dziećmi. Chcemy, żeby dziecko, które poszło spać, to co robimy? To głaszczemy jedną chmurkę, drugą, trzecią. Delikatnie, żeby no, i staramy się odczuć te chmurki w rękach. Jak je odczujemy, dopiero je wyjmiemy. Jak nie odczujemy, to nie wyjmiemy. I staramy się głaskać te chmurki, one przez głaskanie się uaktywniają. Wtedy czujemy gęstość tych, tych chmurek. Głaszczemy je obydwiema dłońmi. Już czujemy, że one są gęste. Już czujemy ich gęstość. I teraz i, i staramy się teraz i do góry tak, żeby je tak, tak do góry, ale też nie, nie, nie szarpiemy jak, jak chwasta, tylko no, no człowiek nie jak z chwastem, tylko jak to z miłością tak do góry przyprowadzamy. I mówimy tak, prosimy aniołów natury z nieba
Prosimy aniołów natury z nieba
o pomoc w przeprowadzce
o pomoc w przeprowadzce
ducha zapalenia płuc,
ducha zapalenia płuc, ducha gruźlicy,
ducha gruźlicy, ducha przeziębienia
ducha przeziębienia
od mojego organizmu,
od mojego organizmu,
od moich płuc i oskrzeli
od moich płuc i oskrzeli
do Królestwa Matki Natury.
do Królestwa Matki Natury.
I czekamy, aż one się, już tak widzimy, że one już tak się dwa trzy centymetry, tak jak balon się troszeczkę wydłużyły, ale jeszcze, ale jeszcze się trzymają w naszym organizmie. To takie,
Dobrze by było, jakby każdy wskazał y, odpowiednie miejsce, na przykład m, najczęściej, no wiadomo, chodzi o miejsca, które gdzieś znamy, bo nie wszędzie musieliśmy być, ale dużo je obserwowaliśmy. Na przykład u mnie ten pierwszy zapalenie płuc poszło w Turcji do Ölüdeniz, takie piękne miejsce, drugie gruźlica poszła do y, Hiszpanii na Majorkę, a trzecie przeziębienie poszło na Karaiby.
I zaczyna się odrywać od naszych płuc i oskrzeli te baloniki. Jeszcze pęcherz moczowy ktoś ma, czyli to jeszcze raz lecimy. Proszę o odprowadzenie.
Proszę o odprowadzenie.
Czy proszę aniołów natury z nieba
Proszę aniołów natury z nieba
o pomoc w przeprowadzce
o pomoc w przeprowadzce
ducha zapalenia płuc,
ducha zapalenia płuc, ducha gruźlicy
ducha gruźlicy i ducha przeziębienia
i ducha przeziębienia
z moich płuc i oskrzeli,
z moich płuc i oskrzeli,
z mojego układu moczowego
z mojego układu moczowego
do, mie- do miejsca dla nich najlepszego.
do miejsca dla nich najlepszego.
Już widzimy, że takie balony się porobiły, po prostu zobaczcie, tak już trzydzieści centymetrów nad planszą takie balony są duże, o, takie balony. Ale jeszcze one mają te połączenia z naszym ciałem, jeszcze mają te balony. To są duże trzy balony takie. To są właśnie duchy tych, tych, tych.
Nie głaszczemy, od takiego od dołu głaszczemy, żeby one się do góry poderwały. Uniosły. Jest, już tak ledwo, ledwo się trzymają. Jeszcze raz mówimy, prosimy aniołów natury z nieba.
Prosimy aniołów natury z nieba.
O pomoc w przeprowadzce.
O pomoc w przeprowadzce.
Ducha zapalenia płuc.
Ducha zapalenia płuc.
Ducha gruźlicy.
Ducha gruźlicy.
Ducha przeziębienia.
Ducha przeziębienia.
Ode mnie.
Ode mnie.
Od mojego organizmu.
Od mojego organizmu.
Od moich płuc i oskrzeli.
Od moich płuc i oskrzeli.
Od układu moczowego.
Od układu moczowego.
Do miejsca dla nich najlepszego.
Do miejsca dla nich najlepszego.
O, już widzimy, że balonik się zaczyna przesuwać. pięć centymetrów w prawo poszedł balonik. Oderwał się od tych karteczek już. Już jest pięć centymetrów w prawo, już jest dziesięć centymetrów w prawo. Proszę zobaczyć, jak, jak, tak jak o, już jest piętnaście centymetrów w prawo ten balonik. Już jest dwadzieścia, już wyraźnie wędruje, prawda? Czy już się oderwał od nas?
A mój idzie w lewo.
W prawo idzie, tak? Do Marcina idzie, to nie do Marcina monat, tylko do swoich monat.
No, mój też idzie w lewo.
Dmuchaj.
Masz dmuchać. Od, od, proszę rozsunąć tak bardziej, bardziej rozsuwamy tak. Rozsuwamy, żeby była przestrzeń między no, monatką, a monadami a tym, żeby przestrzeń była taka duża i ile się da na stole. Już widzimy, że, że już w połowie jest przestrzeni między naszym ciałem a monad, już w połowie są te trzy baloniki. Tak? Już są w połowie. Czy wyraźnie wędrują, widzimy. Już jest trzy czwarte przeszły drogi. No pięknie. Proszę zobaczyć, jak aniołki natury.
No bo jak się im daje miejsce i one już widzą to cudowne miejsce, to przecież to tak jak my, jak powiesz jadę, nie wiesz gdzie, to się boisz, a jak powiedzą ci, że na Karaiby, no to jesteś zaraz.
Wprowadzają. No to od razu pakujemy się, buty okładamy, od razu lecimy.
No.
Zadzieram kiece.
Już widzimy, już jest dziesięć centymetrów od monad, już jest, te trzy baloniki są. Już, no i teraz.
Gdzie na hamaczku leżałeś?
Już, już, już te duchy są nad... Już te duchy są prawie blisko monad, nad monadami. Teraz możemy prosić Matkę Naturę, która reprezentuje tę żywioł ziemi. Prosimy Cię, Matko Naturo.
Prosimy Cię, Matko Naturo.
O przyjęcie <clears throat> ducha zapalenia płuc.
O przyjęcie ducha zapalenia płuc.
Wraz z bakteriami chorobotwórczymi.
Wraz z bakteriami chorobotwórczymi.
Prosimy o przyjęcie ducha gruźlicy.
Prosimy o przyjęcie ducha gruźlicy.
Wraz z prątkami gruźlicy.
Wraz z prątkami gruźlicy.
Prosimy o, prosimy o przyjęcie ducha przeziębienia.
Prosimy o przyjęcie ducha przeziębienia.
Wraz z bakteriami chorobotwórczymi.
Wraz z bakteriami chorobotwórczymi.
Ode mnie, od moich płuc i oskrzeli,
Ode mnie, od moich płuc i oskrzeli,
od mojego pęcherza moczowego,
od mojego pęcherza moczowego,
do swojego królestwa,
do swojego królestwa,
gdzie będą miały więcej przestrzeni,
gdzie będą miały więcej przestrzeni, więcej pożywienia, więcej ciepła i więcej atrakcji.
więcej pożywienia, więcej ciepła i więcej atrakcji. I już widzimy, już, już są trzy baloniki, już są nad tymi trzema monadami. I co? Widzimy, że zaczyna się kurczyć już po, powolutku. Zaczyna się powolutku kurczyć już. To znaczy, że wchodzą tam do tego atrakcyjnego dla nich miejsca. Poprzez te monadki wchodzą do, to jest jakby tunel się, przejście tworzy się.
Tak, dokładnie, ja to widzę jako taki kanał.
Ale widziałam tunel też, cały czas jest taki tunel, taka tuba, która je, taki odkurzacz, który je ściąga.
Tutaj taki- taki tunel jest, tunel, no. Czyli trzy monady tworzą tunel, proszę pamiętać, a jedna monada tworzy wir oczyszczający, a trzy monady tworzą tunel.
No, tunel się stworzył.
Żebyśmy wiedzieli, jaka jest różnica między jedną monadą a trzema.
Widziałam
Jedna to jest wir w dół, a to jest tunel taki do, do przechodzenia.
Dokładnie tunel widzę.
Już widzimy, że się baloniki zmniejszają, proszę zobaczyć, jak ładnie się wsysają, przechodzą przez ten tunel. Wyraźnie się zmniejszają te baloniki. I prosimy Cię, Matko Naturo,
Prosimy Cię, Matko Naturo,
o przyjęcie te, te, du, du, ducha zapalenia płuc,
o przyjęcie ducha zapalenia płuc,
przyjęcie, przyjęcie ducha gruźlicy,
o przyjęcie ducha gruźlicy,
przyjęcie ducha przeziębienia
o przyjęcie ducha przeziębienia
wraz z ich chorobotwórczymi bakteriami
wraz z ich chorobotwórczymi bakteriami
do swojego królestwa,
do swojego królestwa,
do miejsca dla nich najlepszego,
do miejsca dla nich najlepszego,
gdzie będą miały teraz więcej przestrzeni,
gdzie będą miały teraz więcej przestrzeni,
więcej pożywienia,
więcej pożywienia,
więcej radości
więcej radości i więcej atrakcji.
i więcej atrakcji.
U mnie się już wciągnęło, Waldek, tak?
Tak, właśnie, Cesary, już tak jest, tak. Taka
A u mnie możesz zobaczyć, bo mi się wydaje, że u mnie już...
A u Ciebie już tak, bo ja, ja, bo ja na wszystkich patrzę się na raz. Na wszystkich na raz się patrzę.
Takie było, a na końcu było jeszcze takie...
No,
Marcina zero, Tomka pięć procent jeszcze, Anki jeszcze dwadzieścia procent, Dorotki pięć procent,
O Natalii?
Natalii dziesięć procent, Nadi pięć, dziesięć procent. Znaczy, że tu nie wolno, jeśli będziemy robić to dla bliskich, nie można okazać zniecierpliwienia, nie można okazać typu idź w cholerę szybciej, idź ty tego, takiego.
Poirytowana, czemu tak wolno idzie, nie? Ona przez to fuknięcie godzinę przedłużyła to. Pamiętam dzisiaj, jak, jak, się, jak się to... Co? Tak mnie traktujecie? Wypędzacie mnie? Wcale mnie nie kochacie, ja wracam z powrotem. O tak, jak obraziła się, ten duch się obraził, że się fuknęło. Proszę o tym pamiętać. Głaszczemy go, nie, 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 ma, nie robimy fuknięcia, bo fuknięcie to będzie masakra, godzinę czasu.
Tyle ile trzeba.
Już, już u Agatki, już Agatki idzie, już, już jest siedem procent, osiem, pięć, pięć. Możemy poczuć, że się lżej oddycha nam w płucach. Dziękujemy Ci, Matko Naturo.
Dziękujemy Ci, Matko Naturo.
Za przyjęcie ducha zapalenia płuc.
Za przyjęcie ducha zapalenia płuc.
Za przyjęcie ducha gruźlicy.
Za przyjęcie ducha gruźlicy.
Za przyjęcie ducha przeziębienia.
Za przyjęcie ducha przeziębienia.
Za przyjęcie ich chorobotwórczych bakterii.
Za przyjęcie ich chorobotwórczych bakterii.
Ode mnie.
Ode mnie.
Do swojego królestwa.
Do swojego królestwa.
I teraz mają więcej przestrzeni.
Gdzie teraz mają więcej przestrzeni.
Więcej pożywienia.
Więcej pożywienia.
Więcej miłości.
Więcej miłości.
Więcej atrakcji.
Więcej atrakcji.
Więcej radości.
I więcej radości.
Już to usatysfakcjonowanie. Trzy krzyżyki robimy, zamykamy.